Cześć, z tej strony Bartek Łęczycki. Dzisiaj kilka świeżutkich zagrywek dla mniej zaawansowanych, które nie będą zawierać jakichś trudnych elementów jak bending, overbending. Po prostu będą fajnie pasować w każdym momencie, jeśli będziecie grać bluesa w drugiej pozycji na harmonijce C. Dzisiaj korzystam oczywiście z mojej ulubionej harmonijki osiemnaście czterdzieści siedem firmy Seydel, ale z takim fajnym korpusem od Krzyśka Szymańskiego, którego serdecznie pozdrawiam. Krzysiek robi piękne te korpusy. Tutaj mam taki zielony, malachitowy to jest chyba kolor, tak mi się zdaje, chociaż nie jestem pewny. Albo takie troszkę przypominające jantar, czyli bursztyn. O, tutaj nawet jest fluorescencyjna taka wstawka. No, można sobie zamówić imię albo ksywkę, albo jakiś inny symbol. Także gorąco polecam. Moi drodzy, żeby nie wchodzić za, za długo w szczegóły te sprzętowe, może przejdźmy od razu do zagrywki. Będzie to druga pozycja. Druga pozycja. Harmonika C. No więc y, jakaś, żeby nie była za trudna, to może zaczniemy sobie od takiej. Jeśli bym dodał leciutkie bendingi, to wyszłoby moim zdaniem bardzo fajne. Zaczynam od trzeciego kanału dmuchanego. Wszyscy mamy? Można sobie sprawdzić od pierwszego dmuchanego. O. Teraz mamy trójkę wciąganą, ale z takim lekkim bendingiem, czyli zapisujemy trójkę wciąganą, ale z lekkim bendingiem, czyli zaczynam trochę niżej i zaczynam już puszczać tak jakby ten, ten zabieg artykulacyjny, ten glis, no niektórzy by to nazwali bending, ale no to taki leciutki bending jest, czyli mamy, prawda, podniósł się ten dźwięk do góry. Później mamy czwórkę wciąganą, piątka dmuchana i piątka wciągana też z leciutkim takim zabiegiem artykulacyjnym, czyli z tym takim lekkim bendingiem, prawda? No i tu można dodać jakieś tam vibrato, prawda? O, albo jakiś inny symbol w fali, czy jak, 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 jak chcecie. Czyli mamy Może być vibrato gardłowe, szczękowe, przeponowe, jakie, jakie sobie chcecie. Bardzo fajna zagryweczka, prosta, a naprawdę robi robotę, jak to mawia mój, mój kolega. To co? Zagramy ją sobie w tempie już takim normalnym. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Oczywiście gdybyśmy nie dodali tego bendingu, tych, yy, tych takich yy, slashy, to też by to fajnie zabrzmiało, natomiast nie tak fajnie oczywiście jak z naszym tutaj bendingiem. Yy, moi drodzy, więc tak, powolutku. Bez bendingu za-, zabrzmi to tak. No i tu możemy dodać sobie vibrato, na przykład też za pomocą dłoni, prawda? Jeśli ktoś nie jest aż tak zaawansowany, to też fajnie to zabrzmi. No ale oczywiście najlepiej to zagrać w pełnym, w pełnej krasie i w wersji deluxe i zabrzmi to tak. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta króciutka zagrywka. No a skoro już jesteśmy tutaj na wizji, to możemy sobie jeszcze jakąś fajną zagrać. Przypomnieć. Ja przesunę karteczkę, żebyście dobrze widzieli. O, a może nawet dwie się uda tu zmieścić. Jasne, że się da. No dobrze, to dla odmiany może będzie w trzeciej pozycji. Trzecia pozycja, harmonika C. Moi drodzy, to w takim razie y, zagramy sobie odrobinkę podobną y, zagrywkę. Też y, no nie z jakimś konkretnym bendingiem, ale z takim lekkim smaczkiem, żeby no tutaj brzmiało to jak najbardziej bluesowo. Prawda? Czyli zaczniemy sobie od czwartego kanału. Bardzo prosta zagryweczka. Czyli zaczynamy od czwórki. Czwórka wciągana. Piątka wciągana. Później mamy szóstkę dmuchaną. Znowu piątka wciągana. I teraz słuchajcie, dźwięk najważniejszy chyba w tym wszystkim. Będzie to szóstka wciągana, ale znowu z tym leciutkim bendingiem, który tutaj robi całą najfajniejszą robotę bluesową. Czyli mamy Oczywiście możemy albo głębiej sobie ten, ten dźwięk tutaj y, obniżyć, albo delikatnie, prawda? Albo przeciągnąć go, czyli dłużej zagrać troszkę ten, ten y, niższy dźwięk, czyli i powoli puszczamy go na górę, prawda? No oczywiście też tu jak najbardziej to vibrato jest wskazane. Możemy sobie też vibrato gardłowe, językowe, jakieś tam, jakie kto lubi. No i zobaczcie, że te, te zagrywki są bardzo, ale to bardzo podobne do siebie, prawda? Gdyby się dobrze tutaj zastanowić, to może nawet ta by pasowała całkiem nieźle w trzeciej pozycji, a ta może by całkiem nieźle brzmiała w drugiej pozycji. Można spróbować, możecie napisać w komentarzu, możecie zadawać pytania, może macie jakieś sugestie, propozycje. Słuchajcie, ten, ten sposób tutaj zapisu zagrywek na prosto na kartce papieru i, i zwykłym jakimś tutaj flamastrem czy cienkopisem, myślę, że jest fajny dla Was też. No i będziemy sobie tych zagrywek tutaj coraz więcej uczyć się, także warto zasubskrybować, zostawić łapkę, jeśli oczywiście Wam się podobało, dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że nowe zagrywki się pojawiają. No i, i, i warto, warto y, y, po prostu poćwiczyć sobie te zagryweczki. Dobra, moi drodzy, żeby nie gadać za dużo, jeszcze raz zagrywka y, ta druga w trzeciej pozycji. No i tu możemy sobie vibrato zagrać, prawda? Myślę, że bardzo fajno. Czyli w skrócie, jeszcze raz przypominam ym, tą w drugiej pozycji. No i ta w trzeciej pozycji. Moi drodzy, myślę, że warto poeksperymentować. Myślę, że warto poćwiczyć sobie różne, różne warianty, no bo te zagrywki, one są jakby punktem wyjścia, a możecie przecież zrobić coś z nimi jeszcze fajnego, żeby one były takie bardziej wasze, bardziej takie zbliżone do, do waszych możliwości, oczekiwań, tego, jak lubicie, żeby zabrzmiała harmonika. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i bądźmy w kontakcie. Niebawem nowe zagrywki. <clears throat> Aż mi jakaś chrypa się pojawiła. Moi drodzy, niebawem kolejna porcja smakowitych zagryweczek. Do zobaczenia. Cześć.